Witajcie. Prezentowałem Wam już mój motocykl, moją Jawę 6380 po remoncie. Zaznaczając, że silnika nie remontowałem, był na chodzie, trochę ciekł od spodu, ale doszedłem do wniosku, że go tylko z zewnątrz ogarnę, czyli szkiełkowany, wymienione sprzęgło, pierścienie ze względu na to, że stukał, więc myślałem, że to jest wina pierścieni i że tak będzie. Nie było to najrozsądniejsze z mojej strony, ale wzięło się stąd, że pierwotnie i początkowo zakładałem tylko odświeżenie motocykla, a nie aż tak zaawansowany remont, jaki ostatecznie wyszedł. Na początku chciałem tylko pomalować ramę, elementy zardzewiałe wymienić, bo no już tego wymagały, natomiast no, w trakcie jednak poszedłem po całości, jak to się mówi, natomiast silnika nie chciałem remontować, nie chciałem rozkładać. No, przeszkadzajka, przedstaw się, przeszkadzajka. Także złożyłem motocykl z silnikiem, który został tylko wizualnie w sumie ogarnięty, można powiedzieć, i planowałem nim trochę pojeździć, a dopiero później się ewentualnie w zimę bawić. Natomiast jednak doszedłem do wniosku, że kurczę, no cieknie, stuka na górze, że no jednak w tym momencie, kiedy cały motocykl wyremontowałem, wygląda tak ładnie, no to ten silnik mnie po prostu cholernie denerwuje, jak jego praca w motocyklu. Dlatego poprosiłem dobrego znajomego Piotra, dziękuję zresztą serdecznie za pomoc, o to, żeby wyremontował silnik. No bo tak jak mówię, no, obawiam się, że jak ja go postawię na stół, jak go rozkręcę, to go będę skręcał przez kolejny rok albo dwa. Natomiast Piotr załatwił temat chyba w miesiąc albo nawet niecały. Więc w tej chwili montuję silnik po remoncie. W tym silniku, poza oczywiście wymianą sprzęgła, zostały wymienione wszystkie łożyska, wszystkie uszczelniacze, został zrobiony wał i zostały też wymienione cylindry, oczywiście z tłokami. Dlaczego? Otóż tu mam części, które zostały z remontu, bez łożysk akurat. Także trochę tutaj rzeczy jest. Coś tam, coś tam, coś tam jeszcze oczywiście. No i I wymienione cylindry. A tutaj akurat możecie sobie zobaczyć, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale taka nietypowa faktura. Skąd to się wzięło? Dziwnie to trochę wygląda. Skąd to się wzięło? Otóż silnik chciałem oddać do szkiełkowania i mój błąd, że nie chciałem gdzieś wysyłać. Rozejrzałem się w okolicy, okazało się, że tutaj w pobliżu mnie jest facet, który reklamuje się, że szkiełkuje. Zadzwoniłem do niego, upewniłem się, czy robił kiedyś silniki. No stwierdził, że tak, robił, co prawda niedużo, ale trochę robił. Upewniłem się, czy na pewno szkiełkuje. On powiedział, tak, tak, oczywiście szkiełkiem. A on mi tam powiedział, że no, a czy pan wie, że oczywiście tam ta powierzchnia będzie trochę matowa. No ja tak sobie myślę, kurczę, no matowa, no wydaje mi się, że chyba powinna być raczej gładka, no ale nie miałem doświadczenia jeszcze w szkiełkowaniu, nigdy tego wcześniej nie robiłem, więc wujek Google musiał mi pomóc. No i niektórzy pisali oczywiście, że tak, gładziutka, fajna taka powierzchnia, a inni pisali, że no taka trochę matowa, więc mówię, nie, no to pewnie o to chodzi, no dobrze, więc mówię, tak, oczywiście, spoko. Facet mi to zrobił. Jak odebrałem to cylindry, pokrywy, też głowice, jak odebrałem to od niego, to ręce załamałem. Bo się okazało, że wygląda to tragicznie. Jeszcze facet, kuźwa, tutaj akurat nie widać, ale na którąś gładź pojechał po prostu głębiej. Co się okazało? Owszem, facet robił szkłem, tylko nie szkiełkował, a śrutował szkłem. Czyli zamiast używać małych kuleczek szklanych, które uderzając zamykają sobie pięknie pory i czyszczą, to facet używał po prostu takiej tłuczki szklanej z ostrymi krawędziami, która po prostu zrobiła masakrę. Siedziałem później przez chyba 2 tygodnie i doprowadzałem to do jakiegoś ładu, żeby to jakoś po prostu po ludzku wyglądało. Tak samo te pokrywy. Jakoś, powiedzmy, jakoś to wyszło, bo tutaj też głowice, zaraz podniosę. Głowice też były w ten sposób robione. Powiedzmy, że jakoś to wygląda, natomiast te rzeczy, które później szkiełkowałem, rzeczywiście szkiełkowałem, no to w tym momencie to już było wykonane dobrze, ale zupełnie gdzie indziej. Natomiast tutaj, no niestety, człowiek uczy się na błędach, zapłaciłem i odebrałem coś, co jeszcze musiałem ratować. Trudno. Natomiast wracając do tematu, dlaczego cylindry musiały zostać wymienione? Otóż te cylindry, one zostały rozwiercone już na szósty szlif. To nie jest niczym złym, no bo jeszcze można pojechać. Można byłoby je jeszcze przeszlifować. Ale u tego człowieka, który robił ten szlif, ja nie pamiętam nazwy tej firmy, to akurat Piotr ją gdzieś znalazł, robił faceta. No facet okazało się, że naprawdę wie, co robi. I I on jak pomierzył to wszystko, posprawdzał, to się okazało, że jeden z cylindrów musiał być kiedyś przeszlifowany krzywo. Najprawdopodobniej, nie wiem, no bo tu już nie dojdziemy do tego, co się z tym stało, ale tak jak z tego, co Piotr mówił, to najprawdopodobniej gdzieś na przykład przy pierwszym albo przy drugim szlifie ktoś po prostu zrobił go krzywo i później ten jeden cylinder, drugi był ok, i później ten cylinder był po prostu szlifowany na ten szósty szlif, żeby trochę go wyrównać. No i rzeczywiście trochę został wyrównany, natomiast nie do końca. Stąd też właśnie był ten problem, że on jednak sobie stukał. No jeździł, no bo przejeździł kilkanaście albo kilkadziesiąt tysięcy kilometrów jak najbardziej, no tylko no po prostu sobie stukał, no bo musiał stukać. Całe szczęście, że miałem stare jakieś, które można było wykorzystać, mogłem wysłać do tej firmy, żeby właśnie zamiast tych, żeby zrobili tamte, bo tutaj ten człowiek, który to robił, powiedział wyraźnie, że może zrobić szlif, oczywiście jak najbardziej, no ale jest ryzyko, że no nie uda się zrobić go poprawnie i że po prostu albo nadal będzie stukał, no albo już, no, że się będzie nadawał na śmietnik. Dlatego decyzja zapadła taka, żeby tego już nie ruszać, żeby to zostawić, a zrobić na nowych. No jest na nowych. Nowych, nowych, starych. Akurat bardzo brzydkie były, w pudle leżały ileś tam lat, ale okazało się, że są nominalne i trochę tam gładź podłapała rdza, więc na drugi szlif zostały zjechane. Powinno być ok. To czy jest ok, przekonam się już za parę chwil, jak skończę składać motocykl. No i próbujemy.
Niestety, mój telefon postanowił odmówić współpracy i dźwięk nagrał się z bardzo dużymi zakłóceniami, z jakimiś metalicznymi pogłosami, trzeszczeniem, echem, zupełnie nie oddając rzeczywistego dźwięku. To wychwyciłem dopiero podczas montażu filmu, dlatego tak na szybko dograłem dyktafonem dźwięk silnika, bardziej odpowiadający prawdzie, i nie pozostaje nic innego, jak teraz go na chwilę podłożyć i przez chwilę pozwolić Wam posłuchać, jak brzmi ten silnik po remoncie. No, czyli operacja zakończyła się sukcesem. Oczywiście jeszcze trzeba będzie wyregulować, ale już jest fajnie. Już jest ok. I o to chodziło. Także można powiedzieć, Że remont Jawy został zakończony. Zostało jeszcze oczywiście złożenie wózka, ale to już w wolnej chwili. Jawa jest cała skończona. Również silnik też jest już wyremontowany. Także remont uważam za zakończony. Dzięki, Piotrze, pięknie chodzi. Naprawdę super będzie. Bardzo dużo radości dawała. A już chyba raczej w przyszłym sezonie, bo już pogoda nie jest taka fajna. Ale kto wie, w sumie na dobrą sprawę to od iluś tam lat 1 stycznia zawsze witam na motocyklu, więc może w tym roku przywitam na Jawie. Zobaczymy, jeżeli tylko będzie pogoda. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.